Mamy białą, tu jest czarna, tu jest szara. Bardzo ładnie jest widać na kwaterach, gdzie mamy założoną tą tytanową, tam jest biało, tam jest po prostu jaśniutko.
To powoli przestaje zdawać egzamin, nie? Jak już jest mocno zakurzone.
Jest to fajne, ale jak się suwak zerwie. Tak jak był taki mocniejszy rok, to postawiliśmy 300 hektarów samych konstrukcji, plus do tego chyba było zrobione gdzieś koło 100 hektarów siatek.
Witamy Państwa, jesteśmy firma Dwa Jabłka, Przemysław Panek, Krzysztof Zatorski.
Krzysztof Zatorski.
Zajmujemy się profesjonalną konstrukcją przeciwgradową, a także materiałem szkółkarskim i różnymi rzeczami, nowościami w sadownictwie. Działamy w tej dziedzinie już od 11 lat.
Mamy tutaj na testach siatkę, którą założyliśmy 10 lat temu. Na tej kwaterze mamy założone siatki z trzech kolorów. Siatkę krystaliczną, siatkę czarną i szarą. Również jest tu zainstalowana siatka z wmontowanym suwakiem, która ułatwia otwieranie i zamykanie tych systemów. Też również ją testujemy, ale jakby nie, poza testy nie wyszła dalej do klienta.
Możemy tu też zauważyć to, że siatka biała, która była montowana 10 lat temu, staje się coraz bardziej szara. Dlatego weszliśmy od 2 lat w całkiem nową siatkę, siatkę Tytan Power białą, która ma wytrzymałość podobną do siatki czarnej w granicach 20 lat, a nie traci swoich wartości, jeśli chodzi o kolor i bardzo dobrze rozprasza światło, co pozwala uzyskać dużo światła w dolnych partiach drzew. Także zwiększa nam to dużo pąkowanie.
Czy nie tracimy owoców w dolnej partii drzewa, tak jak tutaj widać, jest równomierne rozłożenie owoców, co możemy stwierdzić w sadach, gdzie mamy zbyt ciemną siatkę, zaczyna nam brakować owoców w dolnej partii korony i to rozłożenie tych owoców jest nierównomierne.
Tak, i co jeszcze można dopowiedzieć, to na wszystkich odmianach, na których potrzebujemy ładnego koloru, ta biała siatka rozprasza nam to światło i ten kolor jest bardziej ładniejszy. Nie?
W Goldenie potrzebne nam jest również światło, tak więc żeby było równe rozłożenie, to tak to również zakładamy białe. I ogólnie na jabłoniach zakładamy siatkę białą.
To jest...
Jeśli chodzi o czereśnię czy borówkę, tam możemy się pokusić o inne kolory, na pewno możemy założyć szarą na czereśnię, na borówkę możemy zakładać siatkę czarną. Borówka to jest i tak jakby roślina, która jest podszytu leśnego niskiego, tak więc ona nie potrzebuje tak dużo światła. Ona nawet jakby lepiej rośnie, jeśli ma zabrane to światło.
Chociaż też możemy zastosować właśnie to w zależności od odmiany, bo przy siatkach białych będzie nam to wcześniej dochodziło, to dojrzewanie będzie wcześniejsze. Jeżeli chcemy opóźnić to dojrzewanie typu na borówce, stosujemy ciemną siatkę i to dojrzewanie wtedy nam się opóźnia. Także to są też zalety siatek.
Czyli trzeba dostosować, tak, trzeba dostosować wszystkie te parametry do danej plantacji i jakby no, dzięki temu naszemu doświadczeniu i tym testom, które też robiliśmy w naszych sadach i u naszych klientów, no możemy Wiele pomóc klientom przy zakładaniu takich plantacji.
I tu możemy jeszcze na przykład porozmawiać o rozwiązaniu siatka folia typowo na czereśni. Na czereśni stosując folię praktycznie przedłużamy zrywanie tej czereśni w granicach 10 dni, co według wszystkich badań, które na przykład przeprowadzili Włosi, daje nam to około 20% towaru więcej. To jest bardzo dużo w porównaniu do normalnych zbiorów.
Czyli to wynika z tego, że jakby ten owoc jest dużo grubszy, możemy sobie pozwolić na to, że nie musimy zwracać uwagi na pogodę, która jest, tylko możemy sobie po prostu pozwolić na to, żeby ten owoc dorósł do odpowiedniego rozmiaru i dzięki temu ten plon jest dużo wyższy.
Nie pęka. Praktycznie na czereśni czy tam w borówce, montując siatkę, zawsze w przyszłości można zamontować folię. Przy naszych konstrukcjach jest to tak dopracowane, że nie ma problemu, to się składa jak klocki Lego, można sobie robić to partiami. Najpierw zakładamy betony, spinamy, jakaś inwestycja za rok, dochodzą następne pieniądze, zakładamy siatkę. Rok czy dwa później zakładamy folię, także to jest ciągle, ciągle coś do dołożenia przy tym systemie, w którym my robimy, to nie ma najmniejszego problemu, żeby to co roku coś tam dokładać. I co jeszcze chciałbym powiedzieć o samym założeniu konstrukcji, jeśli nawet chodzi o jabłko, bo niektórzy twierdzą, że jest to nieopłacalne. To jest proste do policzenia. Konstrukcja jako konstrukcja jakakolwiek na tym polu musi być zrobiona. Jeżeli zakładamy strunobeton, dochodzi nam z metr długości więcej tego strunobetonu. Także to nie są jakieś wielkie pieniądze, ale zawsze w przyszłości można na tym zamontować siatkę. Teraz następna rzecz. Jeżeli jest ta siatka już, jeśli już ta konstrukcja jest zrobiona, sama siatka to jest w granicach gdzieś około, na dzień dzisiejszy w granicach 30 tysięcy złotych na hektar, zamontowanie tej góry siatki. To w przeliczeniu dajmy na to na hektar, jeżeli ktoś zbierze 60 ton jabłka, 60 ton, ja mówię średnio 60 ton, i to jabłko, dajmy na to, będzie pobite przez grad i ono pójdzie w przemysł po 50 groszy, a przy jakimś tam w miarę roku to jabłko deserowe będzie kosztowało złoty 50, to praktycznie mamy złotówkę różnicy, czyli mamy 60 tysięcy złotych różnicy na tym hektarze, co nam daje praktycznie 30 złotych tylko wyrzucenia na tą siatkę.
Czyli praktycznie zwrot w ciągu jednego roku takiej instalacji. Nasi klienci, którzy dali się przekonać na te systemy, nawet chociażby na to ograniczenie w tym systemie, zamiast zakładania bambusa czy jakiejś podpory do drzewek, dali się przekonać na ten system z drutami, to już na tym systemie oszczędzamy na hektarze w granicach, przy tych cenach w granicach 12 tysięcy, 12-15 tysięcy, jeśli chodzi o same podpory do drzewek. Tak więc już mamy oszczędność na to, żeby założyć tą siatkę, a w momencie teraz, tak jak tu wspólnik mówił, jest coraz większy problem z gradami. Tak więc firmy ubezpieczeniowe też nie są skore do tego, żeby wypłacać odszkodowania i nie chcą ubezpieczać już plantacji tam, gdzie jest dość częste, gdzie są dość częste grady. I no, to jest jedyne rozwiązanie, żeby produkować. No, już teraz nie możemy się nastawiać na tą produkcję przemysłową. No jednak jabłko deserowe nawet i w tym roku, chociaż miało tam chwilowe załamanie, ale odmiany takie topowe, Gala, Golden, cały czas mają cenę i na te odmiany, czy na wszystkie odmiany warto zakładać, ponieważ no, dobrej jakości plon przekłada się zawsze na zysk z sadu, a chyba po to to robimy.
Tak, ja myślę, że to nie są konstrukcje typowo na jeden sad. Bo tu praktycznie siatka nam wytrzymuje w granicach 20 lat. Ale cała reszta rusztowania zostaje. I zakładamy nową siatkę i mamy następne 20 lat, następny sad. Praktycznie we Włoszech pierwsze konstrukcje już mają około 50 lat.
Co jeszcze jest fajnego, jeśli chodzi o siatki? Przy tak gorących dniach jak teraz, jeśli jest odpowiednio system nawodnieniowy założony i on po prostu działa i go systematycznie uruchamiamy, pod siatką jest taki mikroklimat, nie ma tego przegrzania tych owoców. Tak jak nawet tu widać, te drzewa inaczej rosną. One nie mają, pomimo tych wysokich temperatur, które teraz są, nie mają tu problemu z tym, żeby były przegrzane, żeby owoce miały jakiekolwiek poparzenia słoneczne. A to też jest bardzo ważne w produkcji. Nie ma żadnego problemu przy odmianach takich jak właśnie Gala, Golden. Jest bardzo ważne jest to, żeby jabłko cały czas systematycznie przyrastało. A w momencie, kiedy mamy tak wysokie temperatury, mamy zatrzymanie tej fotosyntezy i jabłko przestaje rosnąć. Jeśli jak zatrzyma nam się ten wzrost na kilka dni bądź nawet i tygodni, nie mamy odpowiedniego kalibru, jeśli chodzi o jabłko. I to też jest jakby jeden z aspektów w tym sadownictwie, żeby to jabłko było naprawdę super. A czereśnia jest taką, mimo wszystko, że ona tworzy taką dużą koronę, ona jest taką rośliną, która potrzebuje mieć bardzo dużo światła, żeby zawiązała, bo tu też w czereśni jest potrzebne, żeby owocowanie było od samego pnia, czyli nie było na końcach, a w momencie, kiedy ta czereśnia jest zbyt gęsta, zbyt jest duża ilość starych gałęzi, takim pierwszym objawem jest drobnienie gałęzi i zasychanie.
Czereśnie, nie? Tak. Czereśnie jak najbardziej biała.
Jak zaczyna się coś takiego dziać w dolnych partiach korony, to już nie mamy pąków. Żeby odbudować pąki, to trzeba 2 lata. No to czyli jakby to już jakby tracimy to owocowanie i bardzo ważne jest w czereśni, żeby tego światła było jak najwięcej.
Jak najwięcej.
Czarna siatka 25% zabiera światła, a szara siatka w granicach tam 18%.
Normalna biała zabierała 11-12%, a ta zabiera niby 7% tylko.
No. Ta, którą my pokażemy. Czyli wiesz, 20...
Ale tu nie jest warte to, nie jest ważne nawet to, tylko to rozrzut tego światła. Przy tej nowej siatce jest całkowicie inna dystrybucja tego światła.
Gruszka to tylko biała.
Gruszka to już tylko biała.
Bo grusza
Gruszka to już tylko biała, gruszka bardzo potrzebuje dużo światła, jeśli chodzi o pąkowanie.
plon.
To już tam gruszka praktycznie ciemna siatka, czarna siatka eliminuje w ogóle
Czarne siatki są dedykowane do plantacji tych, które są na południu Europy, ponieważ tam potrzeba jest zabrać tego światła z korony drzewa. Tam jest zbyt gorąco i dlatego też czarne siatki były tam zakładane i są zakładane. U nas musimy dedykować te jasne siatki, ponieważ jakby no też mówię, dzięki temu, że już te 10 lat mamy nawet na tej kwaterze tą możliwość sprawdzenia, jak to się odbywa, to widzimy, jakie są efekty tych kolorów, jakie ma to znaczenie.
Niemieckie sadownictwo praktycznie w tej chwili wszystkie czarne siatki wymienia na białe.
Jeśli chodzi o ofertę dla owoców miękkich, zakładamy również, wprowadziliśmy w zasadzie siatkę antyinsektową, czyli tą tak zwaną na Suzuki. To jest siatka, którą się zainstaluje na bokach plantacji. Jest to siatka bardzo gęsta, ona nie pozwala owadom na to, żeby się dostawały na plantację. To też to nie jest taka całkowita bariera, ale ona ogranicza ilość występowania tych owadów wewnątrz plantacji. Jeśli mamy coś takiego, tą plantację zasłoniętą ze wszystkich stron, mamy możliwość jakby wyeliminowania tych szkodników na plantacji, czyli nie ma tego nalotu ciągłego tych nowych partii, tych szkodników. Jest to dla nas konstrukcyjnie bardzo ciężka siatka do założenia, ponieważ ona jest bardzo ciężka i ona jest bardzo, bardzo wrażliwa na przedarcia. I naprawdę trzeba dokładnie przemyśleć jakby zakładanie plantacji, jeśli chodzi o przed samym założeniem, żeby rzeczywiście wykorzystać te walory tej siatki, bo wielu klientów lekceważy ten aspekt i później jest duży problem z tą instalacją i samym korzystaniem.
Tak, dużo, dużo bardziej musi być cała instalacja wzmocniona, jeśli chodzi o całą instalację w koło, żeby ją przykryć tą siatką, bo jeśli ona dostaje deszczu, to praktycznie te dziurki się zaklejają i przy wietrze to się robi bardzo duży żagiel z tego.
Kolejną opcją, udogodnieniem, jeśli chodzi o konstrukcję sadowniczą taką związaną z siatkami przeciwgradowymi, to jest też występowanie szkodników, czy ograniczenie występowania szkodników. W takich plantacjach, gdzie mamy dość duże nasilenie chrabąszcza majowego, jest opcja taka, że możemy po wylocie chrabąszcza, ponieważ on wychodzi z ziemi, możemy zamknąć tą plantację szczelnie, tak jak plantację czereśni i nie ma potem problemu z tym, żeby ten chrabąszcz z powrotem wrócił i jakby robił jakieś szkody. Ogólnie występowanie szkodników wydaje mi się dużo jest mniejsze i jest dużo łatwiejsze wprowadzenie, na przykład jeśli wprowadzamy trzmiela na plantację, jeśli mamy zamknięty dach, oczywiście nie możemy mieć zamkniętych boków, bo byłoby to zabójcze dla trzmiela, ale ten trzmiel porusza się wtedy tutaj jakby na naszym, tam gdzie mamy zamierzony to zapylenie. Jesteśmy teraz na plantacji, gdzie mamy taką nowość, którą wprowadziliśmy do Polski w zasadzie 3 lata temu. To jest siatka Power Tytan, która ma bardzo dobrą dystrybucję światła. To, co widać jest na tej plantacji, że światło w niej jest rozproszone. Ona zabiera w granicach tam 10% tylko promieni słonecznych, ale przez tą powłokę tytanową to światło jest dobrze dystrybuowane w koronie, ponieważ jest rozpraszane, a również ta powłoka powoduje to, że siatka ma wytrzymałość siatki czarnej, czyli w granicach 20-25 lat na plantacji. Tak więc teraz do sadów, do sadów jabłoniowych zakładamy tego typu siatki Power Tytan.
I ma w sobie bardzo dobrą sprężystość, bo siatka, najważniejszym parametrem siatki jest to, że jeżeli napada w nią grad, ona musi się rozciągnąć, ale po stopieniu tego gradu ona musi wrócić do swojej postaci sprzed. Że nie może się rozciągać. Musi wrócić po prostu do tego samego punktu. Nie?
Musi być bardzo sprężysta. Bardzo ładnie jest widać na kwaterach, gdzie mamy założoną tą tytanową, tam jest biało, tam jest po prostu jaśniutko.